Cześć, witam na kanale infouprawa. Niestety pojawił się mączniak prawdziwy na warzywach. Teraz jest na patisonach, ale zaraz będzie też na innych warzywach, szczególnie na tych słabszych i na gorszym stanowisku, ale nie tylko. Tutaj akurat mam patisony na stanowisku takim półcienistym, obok są cukinie, one też zapewne za niedługo dostaną mączniaka prawdziwego. Mam też cukinie na bardziej słonecznym miejscu, one dostaną tych białych plam zapewne trochę później, ale i tak raczej dostaną. I tutaj właśnie chcę to wszystko podkreślić, że warzywa, które chorują na mączniaka prawdziwego, nie padną tak szybko. One będą dawały jeszcze dosyć dobre plony, zaraz Wam to pokażę też na obrazkach, szczególnie jak przed zachorowaniem były silne i zdrowe. A takie były moje patisony, takie mam cukinie, takie mam dynie. Wiecie, silne, mocne krzaki, pięknie rozrośnięte. Jakby to były takie, wiecie, mizerne krzaki, no to ten spadek plonów byłby znaczący. Mączniak prawdziwy, czyli te białe plamy na liściach, taki mączny nalot, to nie jest choćby mączniak rzekomy. Przy tym drugim warzywo dosyć szybko padnie. Na przykład padną ogórki. To nie jest zaraza ziemniaka, tutaj też warzywo szybko padnie, na przykład pomidory. A przy tym prawdziwym, no to uprawa jeszcze będzie dosyć długo trwała i przez uprawę warzywo będzie tworzyło smaczne zbiory. Jak nie ma śladów gnicia, ogólnie śladów na owocach, no to można je jeść. Nawet jak samo warzywo jest chore, no to tak oczywiście z grubsza warto na to spojrzeć indywidualnie. Ale u mnie chorują patisony, zachorują cukinie, dynie i będą u mnie jeszcze dobre zbiory aż do końca uprawy. Tutaj macie pokazane dynie z tamtego roku. No krzaki padły i dopiero je zebrałem, znaczy dopiero zebrałem plony. No to było coś wspaniałego, pyszne były to te Hokkaido. Wcześniej też z tego poletka już sobie zbierałem, wiecie, ileś tam dyń, zanim te krzaki padły. Jak nie ma śladów gnicia i jakichś innych śladów, to ta dynia jest pyszna. I to, co najbardziej chciałem wam pokazać, bo sprawdziłem sobie teraz na filmach z zeszłego roku, 29 lipca. Pokazałem wam filmik, gdzie zobaczyłem początek mączniaka prawdziwego na cukinii i na dyni. Ja zwykle warzyw dyniowatych nie pryskam, no jedynie ogórki z dyniowatych no to raz i też ogólnie z warzyw no to też jeszcze pomidory. Ale tutaj zobaczmy sobie właśnie te daty, bo to jest bardzo ciekawe. 7 sierpnia, czyli nieco ponad tydzień później, opublikowałem filmik i pokazałem, jak wyglądają te warzywa. Tutaj 22 sierpnia już mączniak bardzo się rozpanoszył, ale krzaki jeszcze plonują, czyli po ponad 3 tygodniach od identyfikacji. A tutaj macie 5 września, koniec uprawy cukinii. No już tak zbiorów dalszych by i tak nie było, no czyli ponad miesiąc od początku choroby. Te krzaki jeszcze były. Ponad miesiąc. Więc u mnie do początku września będą zbiory patisonów. Różnie to oczywiście może być, no bo tutaj jest ten półcień, czyli gorzej, ale i tak jeszcze długo patisony będą plonowały. Te krzaki są bardzo ładne. Jakbym spryskał, no to plony by były prawdopodobnie do przymrozków, no załóżmy do końca września. To by oczywiście zależało od pogody. Każdego to jest wybór. I jak chcecie pryskać, to oprysk wykonujecie, kiedy nie pada i w ciągu kilku godzin nie zanosi się na deszcz. Najlepiej wieczorem po oblocie pszczół. Mączniak prawdziwy pojawił się u mnie jeszcze, no jakiś te Dobre z kilka dni na kabaczku gigancie, na stanowisku półcienistym. Akurat no, takie to było gorsze stanowisko. Na słonecznym jeszcze się nie pojawił, bo też mam te wielkie. I tego giganta spryskałem, no bo jeszcze dopiero się ten owoc będzie tworzył. Też mi zależy na tym, żeby to był jak największy. I Skorpion 325 SC zatrzymał chorobę. Oczywiście to nie jest reklama płatna, nie mam współpracy z żadną firmą. A z takich naturalnych, no to można użyć na przykład wyciąg ze skrzypu polnego. To jest dobre rozwiązanie, szczególnie zapobiegawczo. Ale tych warzyw zwykłych, tego patisona, tej dyni, cukinii nie będę pryskał. Krzaki, tak jak powiedziałem, jeszcze będą dobrze plonowały. Też tutaj powiem, że jest szansa na spowolnienie rozwoju choroby, gdy zauważymy zaraz tego mączniaka, no i usuniemy zarażone liście, ale to z tym może być różnie. No i też tutaj wspomnę, że mączniak prawdziwy nie lubi siarki. Miałem już odcinek o mączniaku prawdziwym i to niedawno, więc zapraszam na tamten filmik. Tutaj chciałem Wam pokazać, że no jest u mnie na tych patisonach i nic z tym nie robię. Jeżeli jednak chcecie ochronić warzywa przed tym mączniakiem, no to teraz jest po prostu na to czas. Teraz może być już wczesna interwencja lub jeszcze zapobieganie, bo u niektórych może jeszcze tego mączniaka nie być, tak jak u mnie jest choćby, że nie ma tego na stanowisku jeszcze nasłonecznionym. No a tak, no to u mnie to się pojawia to zwykle na cukinii, na dyni, na kabaczku, patisonie, słoneczniku i na tykwie, ale też może być na wielu innych warzywach. No i taki krótki filmik. Dziękuję Wam za obejrzenie. Zachęcam do zakupu moich produktów, tym mi bardzo pomagacie w rozwoju kanału. No mam dwie książki o uprawie warzyw, są to dwie różne książki, mają bardzo dobre oceny. Zapraszam do zakupu na stronie infouprawa.pl i na Allegro. Teraz są dobre promocje na zestawy. Zachęcam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam.